Tego czegoś, co sprawia, że auto staje się niemal kultowe. To coś na pewno ma Porsche Boxster S. Nie wiadomo, czy jest to spowodowane sportową legendą firmy, czy też nieprawdopodobnym urokiem, którym emanuje auto. Nadwozie Boxstera jest typowe dla firmy Porsche z okrągłymi światłami i klasycznie już załamaną maską. Sportowy charakter podkreślają wloty powietrza oraz umieszczone pośrodku dwie końcówki układu wydechowego. Całość tworzy bardzo dynamiczne wrażenie. Wnętrze idealnie pasuje do charakteru tego samochodu. Jest luksusowe, ale i oszczędne w formie. Skórzane fotele gwarantują bardzo dobre trzymanie boczne. Wskaźniki i przełączniki są rozplanowane w bardzo logiczny sposób. Stacyjka tradycyjnie po lewej stronie kierowcy. Wnętrze wykonano z najwyższej jakości materiałów. Zawieszenie gwarantuje doskonałe trzymanie drogi przy jednoczesnym komforcie jazdy. Auto na zakrętach prowadzi się bardzo pewnie. Odnosimy wrażenie, że jest przyklejone do nawierzchni. Rewelacyjnie działają odporne na fading hamulce. Powyższe cechy sprawiają, że w aucie czujemy się niezwykle bezpiecznie, o czym przekonaliśmy się, pokonując górskie, kręte drogi Włoch. Porsche Boxster napędzany jest silnikiem o mocy dwustu pięćdziesięciu dwóch koni mechanicznych. Na niskich obrotach jednostka pracuje delikatnie i cicho. Sportowe brzmienie dobiega dopiero powyżej czterech i pół tysiąca obrotów. Auto przyspiesza do setki w pięć i dziewięć dziesiątych sekundy. Maksymalny moment obrotowy trzysta pięć niutonometrów osiąga przy czterech i pół tysiącach obrotów na minutę. Przy spokojnej jeździe Boxster pali w granicach dziesięciu litrów. No ale ponieważ jest to w każdym detalu auto sportowe,